Cześć, ja jestem PanKod, a dzisiaj pokażę wam 5 prostych farm, które można zbudować już na starcie, a które bardzo ułatwią nam rozgrywkę. Przejdźmy więc do pierwszej farmy, a w zasadzie do naszego półautomatu, który będzie nam robił mączkę kostną. Myślę, że zrobię ją w tym miejscu, chociaż mam bardzo tutaj dużo ziaren, ale nie będzie nam to przeszkadzać, więc zrobimy to właśnie tutaj. I co to nam będzie robić? Będzie nam przerabiać nasze ziarna pszenicy w mączkę kostną. Mimo moim świecie może nie będzie to bardzo potrzebne, ponieważ miałem takie szczęście i znalazłem spawner szkieletów i dzięki szkieletom mogę sobie zrobić właśnie taką mączkę kostną, dzięki ich kości. Ale nie każdy ma takie szczęście, więc taki też półautomat sobie stworzymy, a ja przy okazji pozbędę się tego ziarna i nie będę musiał go wyrzucać. A więc do takiego mechanizmu potrzebujemy 5 skrzynek, dębowe deski, w zasadzie jakiekolwiek tak naprawdę deski, które będzie można zrobić na półpłytki oraz sztabki żelaza. Jak widać, jest to naprawdę bardzo mała ilość materiałów. Gdzieś tutaj miałem crafting box. Dobrze, stwórzmy sobie na początek dwa leje, bo one będą nam potrzebne. Stworzymy je z 5 sztabek żelaza oraz 2 skrzynek. No i w zasadzie półpłytki. Półpłytki są nam potrzebne po to, żeby zrobić kompostownik. Kompostownik już jeden mam, no ale stworzymy sobie drugi, a jego właśnie się robi za pomocą 7 półpłytek. No i taki kompostownik jest. Bardzo prosto się to robi. Myślę nawet, czy nie wykorzystać tej skrzyni. Nie, myślę, że te skrzynie też później pozabieram i po prostu postawię tutaj coś innego. Więc żeby to zrobić, wystarczy właśnie zrobić sobie taką skrzynkę, do której będzie nam wchodzić ta mączka kostna. Następnie trzymając Shift należy umieścić lej i ten lej możecie sobie umieścić z jakiej chcecie strony, może to być od góry. Ja to umieszczę akurat z boku. Ważne, żeby ten dzióbek, który jest tutaj, był po prostu skierowany w stronę właśnie skrzynki, do której chcecie umieszczać naszą mączkę kostną. Następnie na taki lej kładziemy kompostownik. On tutaj troszeczkę nieładnie nam się łączy z płotkami, ale cóż. Kolejno trzeba dać tutaj lej i trzeba go dać na górę, ponieważ jeśli sobie go damy na przykład z boku i ustawimy nawet tym dzióbkiem skierowany na kompostownik, to niestety, ale nam te... Ja tutaj sobie wezmę może ziarna. Ziarna nam nie będą w żaden sposób wpadać. Tak jak widać, one zostają cały czas w leju, a więc należy taki lej położyć właśnie na górze, skierowany dzióbkiem do kompostownika. Można oczywiście taką skrzynkę sobie jeszcze jedną dać, która będzie na takim kompostowniku i wtedy można bardzo dużo tych ziaren dodać sobie do takiej skrzynki, ale też nie trzeba, może zostać to już tak w tym momencie jak jest i jeżeli damy sobie po prostu tu ziarna, no to tak jak widać one już tutaj pracują, znikają w kompostowniku i robi nam się tutaj właśnie ta mączka kostna, która o, już przeszła do skrzynki. Ja jednak taką skrzynkę tutaj sobie postawię, także z shiftem może być nawet skierowana w ten sposób Na razie to mi nie zaszkodzi w żaden sposób. I w tym momencie, jeżeli damy sobie wszystkie te nasiona, sobie je wyjmę oczywiście do tej skrzynki na górze, to nam się przerobią te nasiona na mączkę kostną. Prędzej czy później to się stanie. W tej chwili mamy tutaj już 4 mączki kostne i jest kolejna. Tak więc nasz automat do robienia mączki kostnej już tutaj działa. Tak więc mączka kostna oczywiście przydaje się przede wszystkim do rozmnażania sobie drzew, trawy, plonów i wszystkich innych rzeczy, a także na przykład z mączki kostnej można zrobić biały barwnik. Tak więc zanim zapadnie jeszcze całkowita ciemność, przejdźmy sobie do drugiego miejsca, gdzie stworzymy drugi półautomat. Ja się jeszcze przespałem, tak żeby było bardziej tutaj widoczne wszystko, a znajdujemy się teraz w mojej stodole, tak więc zrobimy sobie tutaj taki cowcrasher. Cowcrasher to jest taki półautomat, dzięki któremu będziemy mogli bardzo prosto uzyskiwać skóry oraz mięso z krów. A tak więc najpierw sobie przygotuję tutaj wszystko, zanim wprowadzę tutaj jakieś nasze krówki. Zanim zacznę coś stawiać, to już pokazuję, co będzie potrzebne do naszego cowcrushera, a w zasadzie będą potrzebne sztabki żelaza i jedna skrzynka, czyli no, tutaj siłą rzeczy będziemy potrzebować po prostu leja, skrzynki, na których będziemy umieszczać nasze fanty, wiaderko z wodą, pszenica, no ja tutaj mam 10, będzie ich potrzebne nieco więcej, cegła, ale to po prostu wystarczy mieć jakiekolwiek bloki całe oraz bloki schodkowe. Ja pokażę taką wersję, którą kiedyś pokazywał Spiegol na swoim odcinku, aczkolwiek można do tego użyć jakiekolwiek schodki, jakiekolwiek bloki, byle właśnie by spełniały swoją rolę. Ja tutaj sobie stworzę cegły, możliwe, że będę miał ich za mało, więc szybko sobie pójdę do miejsca, gdzie je przepalałem. Dobrze, mamy ich tylko niestety jeszcze za mało, tak więc użyję jeszcze po prostu granitu. Jest podobny kolorystycznie, więc też będzie fajnie. Myślę, że zrobimy sobie właśnie takie granitowe schodki oraz jeszcze cegły. Dobrze, mam 4 bloki cegieł, 8 bloków ceglanych schodków, 8 bloków granitowych schodków oraz 52 bloki granitu. Ale tak jak wspominałem, wy możecie użyć sobie jakichkolwiek bloków, może to być jednolite, nawet mogą być to po prostu koblowe. Ja użyję takich, ponieważ będą mi bardziej odpowiadać kolorystyczne. Stworzymy sobie jeden lej, bo on będzie nam właśnie też potrzebny. Dobrze, i teraz tak, kładziemy sobie skrzynkę oraz lej skierowany dzióbkiem do naszej skrzynki. Następnie obtaczamy to blokami. No ja tutaj użyję właśnie sobie granitu, plus cegieł. I tutaj jeśli damy sobie cały blok w tym momencie, to niestety nie otworzymy skrzynki, więc należy po prostu użyć schodka. Ja tutaj sobie użyję ceglanego. No i ten blok można w tym momencie zniszczyć. On prawdopodobnie wskoczy do leja i jest już w naszej skrzynce. Tak. Ja tutaj jeszcze sobie dodam, tak jak kiedyś właśnie Spiegol, takie schodki. Uważam, że to dosyć fajnie wyglądało. Tutaj zamienimy sobie na taki. Ok, i będziemy mogli dzięki temu łatwo tutaj wchodzić. No i tutaj też należy dać jakieś schodki. I tu damy też w ten sposób taki, niech będzie. No i praktycznie jest to prawie że skończone. Tutaj w tym momencie, jak widać, możemy sobie to otwierać i zamykać. Teraz trzeba tutaj wprowadzić nasze krowy. No i to jest najtrudniejsza w tym momencie rzecz. Żeby wprowadzić tutaj taką krowę, zrobimy sobie tutaj schodki. I tak, ja pomyślałem, mam nadzieję, że to mi dobrze wyjdzie. Mam tutaj pszenicę, nakarmię sobie dwie krówki i wyprowadzę po prostu małą. Będzie mi ją łatwiej włożyć. Ona kiedyś dorośnie. O, akurat tak to nie chciałem zrobić. Dobra, niech będą te dwie krówki duże. Może uda mi się je wprowadzić. Kto wie. Tu jest o tyle problem, że one muszą spaść, więc trzeba je po prostu popychać. Tak, ażeby w końcu tutaj wleciały. Nie jest to proste, bo krówka jest jednak duża i bardzo ma ciężko, żeby wlecieć w jedną kratkę. O, udało się. I teraz, jeżeli mamy jedną krówkę, to drugą bardzo łatwo wprowadzić. Wystarczy, one są chyba nakarmione niestety. Tak. No to słabo. No to musimy jeszcze jedno popychać. Ale jakbyście nie mieli nakarmionych, tak jak ja w tym momencie, no to można by było bardzo prosto je... O, jest i druga. Bardzo prosto wprowadzić drugą. Po prostu wystarczyłoby nakarmić jedną i drugą i po prostu one by wskoczyły do siebie ze względu na to, że chciałyby stworzyć małą krówkę. Dobrze, to ja sobie teraz to zamknę takim płotkiem, tak żeby one tutaj nie wypadły. Oraz jeszcze jedna rzecz, która nam pozostała, to dodanie wody. I wodę dajemy w miejsce, gdzie jest lej, gdzie jest po prostu jakiś blok koło leju, tak jak w tym momencie. O, i nasze krówki w tym momencie tak pływają, tak podskakują, dosyć sprawnie nam to poszło.
Zabierzemy oczywiście ten blok, tak żeby można było otwierać naszą skrzynkę. Trochę minie oczywiście, zanim będziemy mogli karmić te krówki. No i teraz tak, jak to w ogóle działa? Są tutaj dwie krowy, mogę je karmić i stworzą się małe i tyle, tak? To już wszystko wyjaśniam. Minecraft na wersji Java ma taki mechanizm, że nie może być więcej niż 24 krowy w tym przypadku, ale też inne zwierzęta na jednej kratce. Jeżeli mamy 24 zwierzęta i robimy kolejną krówkę, czyli karmimy właśnie te krowy, no to pojawi się 25 i wtedy nam Minecraft usuwa jedną z krówek i na szczęście jest taki dobry, że usuwa nam tą krówkę dorosłą, także mała zostaje, a dorosła zostaje zabita. Dzięki czemu po prostu z tej dorosłej krowy wychodzą nam skóry oraz mięso. Tak więc tak to wygląda, taki jest to półautomat. Jak widać, dzięki temu blokowi one tutaj nie wyskoczą, a łatwo można je właśnie karmić. Tak więc to tyle, jeśli chodzi o ten nasz półautomat. I teraz sobie przejdziemy do trzeciego miejsca. Znajdujemy się teraz pod moją kuźnią, a w zasadzie farmą lawy. I jak obiecałem wam wcześniej, właśnie pokażę, jak taką farmę lawy sobie zrobić. Do takiej farmy lawy wystarczą nam jakiekolwiek bloki. Ja użyję sobie ziemi, bo później po prostu to zniszczę, ponieważ nie będzie mi to potrzebne. Sztabki żelaza, jedno wiadro lawy oraz spiczasty naciek. Jeśli chodzi o spiczasty naciek, bardzo łatwo go znaleźć w tym momencie w takich podziemiach górskich, czyli gdzieś, gdzie są góry, gdzie są krainy takie górzyste. To jest duże prawdopodobieństwo, że właśnie w jaskiniach znajdziemy taki spiczasty naciek. I w tym momencie ze sztabek żelaza już nie będziemy sobie tworzyć leja, a taki kociołek. Kociołek właśnie jest potrzebny po to, aby do niego spływała nam lawa. Gdybyśmy mieli nad spiczastym naciekiem wodę, no to wtedy do takiego kociołka spadałaby nam woda. No ale wody jest bardzo dużo, więc nie jest to potrzebne. Ok, ja sobie to już usunę, nie będzie mi tutaj to potrzebne. I tak na szybko pokazuję, jak coś takiego zrobić. Dobrze, no i konstrukcję już mamy, tak naprawdę wystarczy tutaj wylać sobie lawę, można to jeszcze obudować, no ale też trzeba pamiętać, że niestety bawimy się tutaj lawą, w związku z czym jeśli zbudujemy to gdzieś w drewnianym domku, gdzieś, gdzie są powiedzmy lasy, jest duża szansa, że nam się one spalą, więc najlepiej budować to gdzieś, gdzie nie ma możliwości czegoś podpalenia. Teraz wystarczy ten kociołek postawić w tym miejscu i spiczasty naciek dać pod miejscem, gdzie daliśmy lawę. No i jest dokładnie jak tutaj. Po jakimś czasie ta lawa nam spłynie. Ja jeszcze to z ciekawości zostawię, zobaczę, czy na końcu odcinka ta lawa nam spłynęła. I zanim przejdziemy do trzeciego mechanizmu, pokażę wam, co tutaj się zrobiło, jaki był progres mojej bramy. Także już wygląda to w zasadzie jak brama, jak mur z bramą. Jest już troszkę go zrobionego właściwie z tej strony. Jak i właściwie sama brama, ona, no miałem z nią dużo kłopoty, jeśli chodzi o budowę, żeby to jakoś ciekawie wyglądało. Ostatecznie to wygląda w ten sposób. Może jeszcze coś w przyszłości zmienię, nie wiem tego. I mogę od razu pokazać, że z tej strony zdecydowałem, że będę budował tak samo, tak więc bardzo dużo drewna będzie mi potrzeba i bardzo dużo kamienia. No i właśnie co do samego kamienia. Przejdę już sobie tutaj. A w skrzynce mamy jedno wiaderko lawy, jedno wody, ziemi oraz diamentowy kilof z jedwabnym dotykiem. No i jak łatwo się domyślić, będziemy budować generator stone'a, czyli kamienia. W tym momencie nie kobla, a stone'a. No właśnie dlatego mam też ten kilof. Ja tu sobie to zrobię naprawdę bardzo prowizorycznie, ponieważ będę to później usuwał. I konstrukcja jest już prawie gotowa. Jeszcze tutaj sobie po prostu zabezpieczymy, aby nam nigdzie tutaj nic nie wypłynęło. Dajemy na sam dół wodę, dajemy lawę. Jak widać, tworzy nam się kamień. Dzięki temu, że woda znajduje się z tamtej strony, to też wypływa nam od razu ten kamień i on nie ginie nam w tej lawie, czyli się właściwie nie spala, tak? No i takiego kamienia można sobie tutaj trochę kopać i dzięki temu nie trzeba po prostu go przepalać z bruku, tylko od razu mamy kamień, dzięki czemu z tego kamienia można na przykład zrobić właśnie takie murki. Mechanizm jest bardzo prosty, trzeba tylko po prostu mieć wiaderko lawy i wiaderko wody i jakiekolwiek bloki, które posłużą nam właśnie, żeby zbudować taką konstrukcję. Ja nie wiadomo ile tego nie będę teraz kopał, ponieważ no niestety nie mam naprawy w tym naszym kilofie, w związku z czym go nie naprawię jeszcze w tej chwili, a szkoda mi go zużyć. Taki generator bardzo fajnie może posłużyć na takich mapach jak chociażby Skyblock, ale także no jeżeli chcemy nie wchodzić nie wiadomo gdzie pod ziemię i generować sobie kamień bardzo szybko w jakimś pobliskim miejscu, no to taki generator jak najbardziej jest zalecany, można sobie taki stworzyć. I jeśli mamy właśnie kilof z Silk Touchem, no to jeszcze naprawą, to nie ma żadnych przeciwwskazań, można sobie takiego stone'a kopać. No i przyszedł czas na ostatnią naszą farmę w tym odcinku, która znajduje się w tamtym miejscu.
A w zasadzie skrzynia, do której musimy popłynąć. Niestety nie mam łódki, więc no popłynę sobie po prostu wpław. I będzie to naprawdę taki wspomagacz do naszej farmy, a w zasadzie będzie to po prostu miejsce, w którym będziemy ciąć drewno. Ja ostatnio miałem dosyć duży problem, jak widać tutaj tego drewna sporo idzie, bardzo dużo w zasadzie idzie, a nie chciałem niestety tworzyć nigdzie takich bardzo dużych drzew, ponieważ mogłem sobie zniszczyć trawę, na przykład bielicą, która tworzy się poprzez zrobienie takiego drzewa świerkowego właśnie z takich czterech sadzonek. Ale także, no na przykład zawsze mam problem z tym, że po prostu gdzieś mi spadają i patyki, i sadzonki, i później muszę ich szukać, nie wiadomo gdzie, więc no taka konstrukcja po prostu pomoże nam o tyle, że będziemy mogli się skupić tylko i wyłącznie na cięciu drewna, a te wszystkie sadzonki, te wszystkie patyki, czy też czasami kłody będą wypadały właśnie nam w dół, dzięki czemu będą łapane poprzez hopery, czyli poprzez właśnie te leje. Dobrze, takiej konstrukcji potrzebujemy wiaderka z wodą. Ziemia to jest tylko taki blok, który później zniszczę. Znowu tutaj sztabki żelaza i dwie skrzynki. No i te dwie skrzynki, wiadomo, ze sztabkami żelaza zrobię z nich po prostu te leje. Oraz mam tutaj jeszcze zamszowe kamienne ceglane schody, ceglane schody oraz kamienne ceglane schody. No i z nich stworzę sobie właśnie taką platformę, na której właśnie będą zbierane moje przedmioty. Tak więc powiedzmy, że tutaj będzie środek, czyli cztery właśnie bloki to jest środek naszej konstrukcji. Czyli tutaj będą sadzone drzewka, oczywiście nie na tej wysokości, a nieco wyższej. I mniej więcej tak średnio do 4 bloków rozpiętości z każdej strony może pojawić się nam drzewko. Czyli do takiej wysokości. Ja tutaj sobie zrobię jeszcze o jeden, bo chciałbym tę platformę zrobić po prostu o jeden wyższą, dlatego tych ceglanych schodów jest trochę więcej i innych schodków. Dobrze, i możemy tutaj budować. Zaczniemy sobie od tych schodów.
Okej, jak było widać, nieco zmodernizowałem swój pomysł, także wygląda to następująco, struktura cała i tutaj mamy po prostu takie wejście do naszego miejsca pod wodą, gdzie będziemy zbierać te wszystkie rzeczy. Zrobiłem tutaj dwie klapy, jedna jest tutaj, żeby można było sobie wejść od góry, jak i druga jest od dołu, żeby można było sobie stąd wyjść. Ja może zademonstruję, jak można stąd wyjść, bo akurat potrzebuję. Dobrze, i tu tak samo można sobie wejść, ale my teraz wejdziemy do środka. No niestety znowu zachodzi słońce, więc dobrze byłoby się przespać i zaraz tutaj wracamy z powrotem. Okej, jesteśmy tyle razy tutaj podróżowałem, że w końcu zrobiłem sobie łódkę. No i teraz nic nie pozostaje nam, jak zrobić przede wszystkim tej platformy, na której będziemy hodować drzewa. W tej skrzynce już nic nie ma, więc ja ją zniszczę. Zaraz sobie jeszcze raz wyznaczę ten środek. Ok, środek znajduje się dokładnie tutaj. Będziemy potrzebować na pewno tutaj jeszcze jednego bloku, aby móc na nim stać, jak będziemy hodować te drzewa. I teraz wylewamy wodę. Wylewamy ją tak, aby mogła spływać właśnie w tamto miejsce. Także jak widać tutaj już spływa mi wszystko. I teraz w tą stronę, ale zanim to zrobimy, damy tutaj sobie właśnie te nasze tabliczki. One będą jedna tu, druga tu. I teraz potrzebujemy zrobić w tym miejscu nasze skrzynie. Są skrzynie. Jak będę miał więcej żelaza, to sobie zrobię jeszcze tutaj dodatkowe leje i tutaj niżej skrzynie, tak żeby można było fajnie sobie tutaj dawać więcej tego. Dobra, wracamy na górę. Dobrze, i teraz wylewamy tutaj wodę w tych właśnie miejscach dwóch. Jak widać, woda się tutaj zatrzymuje, więc będzie nas pchała na te bloki, a na tych blokach postawimy sobie leje, skierowane oczywiście do naszej skrzynki. Super. I w tym momencie, jeżeli byśmy na przykład sobie rzucili, dajmy na to, no mięsem nie będziemy rzucać, ale na przykład takim blokiem, on spłynie w to miejsce, następnie tutaj i znajdzie się w naszej skrzynce. Także dosyć proste. No i nie pozostaje nam nic innego jak sadzić drzewa, więc ja wrócę zaraz po naszą mączkę kostną, którą niedawno w zasadzie robiliśmy. Tutaj będzie jeszcze jeden problem pewien, żeby tutaj wchodzić, ale to też w przyszłości rozwiążę inaczej. Zanim jeszcze zabiorę mączkę kostną, to już sobie sprawdzamy, czy napełniło się tutaj lawą. Tak, oczywiście lawa jest, tak więc to też będziemy mogli już sobie całkowicie zniszczyć. Ale to już może poza odcinkiem, tak żeby was tym nie nudzić. Mógłbym wziąć mączkę kostną oczywiście z moich kości, ale jednak pójdźmy tutaj, zobaczmy sobie, ile tego jest. No jest jeden stack, no półtora staka powiedzmy, także jest nawet tego sporo. I jak widać, można tak w ten sposób łatwo sobie tą mączkę kostną zrobić. No i teraz nie pozostaje nam nic innego, jak sadzić drzewa i je ścinać. Oczywiście. Tutaj akurat bardzo mało tych się liści pojawiło, no ale wszystkie tutaj te nasze pnie, czyli nasze kłody, które tutaj zbieramy, których no nie zdążymy zebrać, bo tak dziwnie na przykład spadną, to spadną właśnie do naszych lei, a następnie do naszych skrzynek. To wszystko także stanie się z naszymi patykami, także jak i sadzonkami, jeśli zetniemy to drzewo. Bardzo fajny, szybki sposób na to, aby nie musieć zbierać tego wszystkiego z ziemi, szukać, czy też czekać, aż właśnie to nam spadnie, tylko możemy sobie bez problemu sadzić oraz ścinać. To wszystko tyczy się odnośnie wszystkich drzew, ale w moim przypadku te najbardziej będzie mi potrzebne, czyli świerkowe pnie. Jak też tutaj można zobaczyć, na samym dole pojawiła się nam nieco inna ziemia, jest to właśnie bielica i ona powstaje, jeżeli zasadzimy właśnie świerkowe sadzonki 4 obok siebie.
I teraz czekając w tym miejscu, oczywiście niektóre liście spadną i te sadzonki pojawią się na tych blokach, także fajnie by było zostać na tych blokach. Oczywiście można je też zniszczyć, no ale nie polecam. No a my sobie wejdziemy tutaj, zobaczymy, ile tego nie zdołaliśmy po prostu zebrać. No i jest jeden świerkowy pień, są teraz dwie sadzonki, oczywiście będzie tego spadać coraz więcej. Mamy w tym momencie dwa patyki, no i tak to mniej więcej będzie działać. Czyli my tylko ścinamy drzewa i nie przejmujemy się tym, że trzeba zebrać jeszcze jakieś sadzonki czy patyki, bo wszystko wpadnie właśnie w tym miejscu. Także to jest wszystko na dzisiaj. Jeśli odcinek się podobał, to zachęcam do zostawienia po sobie komentarza oraz łapki w górę. A jeśli chcecie być z moimi wszystkimi produkcjami na bieżąco, to zachęcam do pozostawienia subskrypcji, a nie ominie was żaden odcinek. Także do zobaczenia już niebawem. Cześć! Jak widać, jest i 8 sadzonek.